Dzikie Kabaty, zbiorniki wodne. Podstawowe informacje o zbiornikach wodnych. Zbiorniki wodne to naturalne lub sztuczne miejsca, gdzie gromadzi się woda. Zbiorniki wodne to na przykład jeziora, oczka wodne czy stawy. Występują głównie na nizinach, mokradłach i często w parkach jako stawy czy oczka wodne. Mogą być stworzone przez człowieka, na przykład oczka wodne, stawy i kanały. Znaczenie zbiorników wodnych dla ekosystemu. Magazynują wodę, co może zapobiegać suszy, regulują klimat, ochładzając powietrze, wspomagają i utrzymują bioróżnorodność, zapewniając schronienie na przykład ptakom, rybom, ważkom, płazom oraz miejsce dla wzrostu wielu roślin, takich jak glony, lilie wodne czy rdestnice. O zbiorniki wodne dbamy, nie zaśmiecając ich i nie zabijając zwierząt mieszkających w zbiornikach wodnych. Umiejscowienie. Przyjemne zbiorniki wodne znajdują się przy Lesie Kabackim. To są zbiorniki polodowcowe, Moczydło jeden, dwa i trzy, zwane jako stawy na Moczydle. Dostęp jest dość prosty i jest to fajne miejsce na odpoczynek.